ARWEX spółka jawna już blisko od 20 lat specjalizuje się w projektowaniu, produkcji i montażu profesjonalnych systemów wentylacji, klimatyzacji i odpylania na terenie całego kraju. Nowością firmy w dziedzinie dach akcesoria jest wywietrznik połaciowy do blachodachówki Stylwent, za który spółka otrzymała wyróżnienie podczas czwartego ogólnopolskiego salonu dekarskiego oraz na Międzynarodowych Targach Budownictwa i Instalacji Gryfbud w 2011 roku. System wentylacyjny połaci dachu Stylwent jest jednym z pierwszych na polskim rynku. Wyrób ten składa się z 5 elementów, a każdy z nich ma istotne znaczenie dla funkcjonowania całości systemu wentylacyjnego. Oprócz prawidłowej wymiany powietrza pod połacią dachu, Stylwent zapewnia także wieloletnie użytkowanie pod względem hydroizolacji i trwałości.
Firma ARWEX wprowadziła wietrzak dachowy, który tutaj widzimy, powoduje, ten wietrzak dachowy spełnia rolę otworzenia przestrzeni pomiędzy blachodachówką a paroizolacją. Do tej pory takiego systemu na rynku polskim nie było.
Więcej informacji na temat firmy i jej oferty można znaleźć na stronie www.arwex.com.pl.